Raz, raz, jeden. Próba mikrofonu, czy mnie słychać? A więc już możemy. Dzień dobry Państwu. Otwieram 31. nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Będkowie. Na podstawie dostarczonej listy obecności stwierdzam, iż na sesję przybyło 14 radnych, co stanowi kworum potrzebne do podejmowania uchwał. Na sesji dzisiejszej witam wójta gminy Będków pana Dariusza Misztala, zastępcę wójta pana Mariusza Świderskiego, skarbnika gminy panią Annę Bijok, przedstawiciela mediów pana Józefa Michalika. Witam państwa radnych, jak też oglądających na żywo. Punkt pierwszy mamy za sobą. Przechodzę do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad. Porządek obrad oczywiście otrzymali Państwo wraz z powiadomieniami na sesję. Wygląda on następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Będków na lata 2022-2033. Punkt 4. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Będków na rok 2022. Punkt 5. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30/249/22 Rady Gminy w Będkowie z dnia 21 lipca 2022 roku w sprawie ustalenia zasad przyznawania diet dla sołtysów. Punkt 6. Zakończenie obrad. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś wnioski co do porządku obrad? Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu kolejnego, jakim jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Będków na lata 2022-2033. Odczytuję treść przedmiotowego projektu uchwały. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera C oraz punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 10 roku o samorządzie gminnym, artykuł 226, 227, 228, 230 ust. 6, artykuł 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy w Będkowie uchwala co następuje.
Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmiany załącznika nr 1 do uchwały nr 36 przez 205 przez 21 Rady Gminy w Będkowie z dnia 22 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2022-2033 zgodnie z brzmieniem załącznika nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Dokonuje się zmiany załącznika nr 2 do uchwały nr 36 przez 205, przepraszam, 26 tutaj jest. I tam też było 26, <laughs> przez 205 przez 21 Rady Gminy w Będkowie z dnia 22 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2022-2033 zgodnie z brzmieniem załącznika nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Będków. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Do tej projektu uchwały macie Państwo oczywiście załączniki dwa. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos na temat przedmiotowego projektu uchwały? Jeżeli nie, to uprzejmie proszę o przystąpienie do głosowania nad przedmiotowym projektem uchwały. W tym celu proszę o potwierdzenie obecności na urządzeniach w celu stwierdzenia kworum. Należy wcisnąć niebieski pasek z opisem obecny. Jakby było imienne, to nie mam tych nazwisk, nie? A to polecę w tym. O, jest. Brakuje nam radnego Sarniaka. Czy potwierdził obecność? Dobra. Podejmujemy działania. Stwierdzam kworum, a zatem przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedmiotowej uchwały, uprzejmie proszę o podniesienie ręki, potwierdzenie na urządzeniu. Kto jest przeciw, proszę o podniesienie ręki, potwierdzenie. I kto się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki i potwierdzenie. Tak też w wyniku głosowania, w którym brało udział 14 radnych, radny Mieszek. W wyniku głosowania, w którym brało udział 14 radnych, wszyscy opowiedzieli się za, a zatem stwierdzam, iż przedmiotowa uchwała została podjęta jednogłośnie i będzie opatrzona numerem 31 przez 252 przez 22. Drodzy Państwo, przechodzimy do punktu kolejnego, czwartego, jakim jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Będków na rok 2022. Odczytuję treść przedmiotowej uchwały.
Albowiem nakłada na mnie to obowiązek statutowy. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 punkt 9 litera E, artykuł 51 ust. 1, artykuł 58 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym oraz artykuł 211, artykuł 212, artykuł 214 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy w Będkowie uchwala co następuje. Paragraf 1. Zwiększa się plan dochodów budżetu o kwotę 26 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Zwiększa się plan wydatków budżetu o kwotę 26 tysięcy złotych oraz dokonuje się zmian planu pomiędzy działaniami zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Uchwala się limit wydatków na zadania inwestycyjne przewidziane do realizacji w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Uchwala się wykaz dotacji udzielonych z budżetu gminy w 2022 roku zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Budżet po zmianach wynosi dochody 16 326 513 zł 52 grosze, w tym dochody bieżące 15 748 457 zł 52 grosze, dochody majątkowe w kwocie 578 056 zł. Punkt 2. Wydatki 20 293 543 zł 19 groszy, w tym wydatki bieżące w wysokości 16 388 543 zł 19 groszy, wydatki majątkowe w wysokości 3 905 tysięcy. Paragraf 6. Dokonuje się zmian w paragrafie 8 punkt 2 uchwały nr 26 przez 206 przez 21 z dnia 22 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Będków na 2022 rok, który otrzymuje brzmienie. Punkt 2. Na pokrycie planowanego deficytu budżetowego oraz spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów i pożyczek w łącznej wysokości 3 100 000 złotych. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos na temat przedmiotowej uchwały? Radny Mieszek chyba się zgłaszał. Tylko bardzo proszę do mikrofonu.
Pani skarbnik, czy w planowanym deficycie budżetowym uwzględnione są już zwiększone wydatki na opał, energię elektryczną?
Nie w deficycie, tylko w ogóle w planach jest uwzględniony zarówno zakup opału, jak i energii elektrycznej.
Mikrofon.
Ale to tak jak mówiłam wcześniej, to wszystko jest na dzień dzisiejszy, tak? Według rozstrzygnięć przetargowych, które były robione 2 tygodnie temu. Na dzień dzisiejszy wszystko się okaże po rozstrzygnięciu kolejnego przetargu. Ale jest zabezpieczone, zwiększone jest teraz o 151 tysięcy opał zwiększamy.
Tam było 400 tysięcy, czyli będzie gdzieś tak 550 w tej chwili na opał.
Nie. Na tamten sezon grzewczy, bo pana chyba nie było, to ja powtórzę, na tamten sezon grzewczy wydaliśmy około 210 tysięcy, 210 tysięcy. Szacunkowa wartość do tego przetargu, który był ogłoszony teraz, to było 510 tysięcy, a najtańsza oferta 1 023 000. Tak. Także też zabezpieczamy na razie tylko na ten rok opał. Na sezon grzewczy od października do grudnia.
Zwiększenie środków na opał nastąpiło poprzez przesunięcie środków, tak, tutaj po 20 tysięcy z różnych tych innych działów, tak?
Przesunięcie. Tak. Tak, dokładnie. Tak. 20 tysięcy z dróg, 20 tysięcy z hydroforni, 20 tysięcy z administracji, 91 tysięcy na dowozach uczniów do szkół, tam również po rozstrzygnięciu przetargowym nam pozostały takie środki.
Administracji.
No i z dotacji na zakup samochodu 160 tysięcy, tak? Ale również nie tylko to jest na opał, również na zadanie inwestycyjne przebudowa stacji uzdatniania wody w Będkowie. Zwiększamy tam o 170 tysięcy to zadanie, po zmianach jest 665 tysięcy. Dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnej 495 tysięcy.
Jakieś pytania jeszcze? Jeżeli nie ma, a nie widzę, to uprzejmie proszę Państwa o przystąpienie do głosowania. W tym celu poproszę o potwierdzenie obecności na urządzeniach w celu stwierdzenia kworum. Trzeba dusić niebieski przycisk, bo czasami oraz się nie uda. Stwierdzam kworum przed głosowaniem, a zatem kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedmiotowej uchwały, proszę o podniesienie ręki i potwierdzenie na urządzeniu. Kto jest przeciw, proszę o podniesienie ręki i potwierdzenie na urządzeniu. Kto się wstrzymał, również w ten sam sposób. W wyniku głosowania, w którym brało udział 14 radnych, wszyscy jednogłośnie opowiedzieli się za, a zatem stwierdzam, iż przedmiotowa uchwała została podjęta i będzie opatrzona numerem 31/253/22. Przechodzimy do punktu kolejnego obrad, punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30/249/22 Rady Gminy w Będkowie z dnia 21 lipca 2022 roku w sprawie ustalenia zasad przyznawania diet dla sołtysów. Odczytuję też treść przedmiotowej uchwały. Na podstawie artykułu 37b ustawy, ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf 1. W uchwale nr 30 przez 249 przez 22 Rady Gminy w Będkowie z dnia 21 lipca 2022 roku w sprawie ustalenia zasad przyznawania diet dla sołtysów wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1, paragraf 1, ustęp 3 otrzymuje brzmienie. Za każdą nieobecność sołtysa na sesji Rady Gminy lub na Radzie z wójtem gminy dieta, o której mowa w ustępie pierwszym, ulega zmniejszeniu o 10% jej wysokości. Punkt 2. Skreśla się paragraf 1 ustęp 5. Punkt 3. Skreśla się paragraf 1 ustęp 6. Paragraf 2 niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Będków. Paragraf 3. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia. Czy to jest zrozumiałe? Czy wszyscy wiedzą, o co chodzi w przedmiotowym projekcie uchwały, czy ewentualnie pan wójt? Bardzo proszę o zabranie głosu. Krótko zreferuję.
Szanowni Państwo, jak wiecie, na poprzedniej sesji była procedowana uchwała, oczywiście dziękuję za przegłosowanie, o zwiększenie diety dla sołtysów i generalnie skopiowaliśmy ją ksero jak poprzednia, natomiast w mojej ocenie, biorąc pod uwagę trudność pracy, jak sami Państwo wiecie, sołtysi mają trudną pracę z mieszkańcami, postanowiłem zmniejszyć tą kwotę potrąceń do symbolicznego 1%, natomiast tutaj instytucja zajmująca się opiniowaniem, Urząd Wojewódzki, oceniła, że to są zbyt daleko idące rozluźnienie, wobec powyższego wskazali, abyśmy podjęli uchwałę o bardziej restrykcyjnej wysokości. Różnie to wygląda w różnych gminach, jest 10%, 20%, my żeśmy tutaj postanowiliśmy wpisać 10. Mam nadzieję, że ta ilość potrącenia wystarczy już, że Urząd Wojewódzki pozytywnie nam zaopiniuje w takim położeniu tą uchwałę. Dziękuję serdecznie.
Jakieś pytania, Państwo radni? Jeżeli nie, to uprzejmie proszę o przystąpienie do głosowania. W tym celu proszę o potwierdzenie obecności na urządzeniach typu tablet w celu stwierdzenia kworum. Zgodnie z wymogiem statutowym. Stwierdzam kworum, a zatem przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedmiotowej uchwały, proszę o podniesienie ręki i potwierdzenie na urządzeniu. Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i potwierdzenie na urządzeniu. Kto się wstrzymuje? Również w ten sam sposób. I w wyniku głosowania, w którym brało udział 14 radnych, wszyscy jednogłośnie opowiedzieli się za, a zatem stwierdzam, iż przedmiotowa uchwała została podjęta i będzie nosiła numer 31 przez 254 przez 22. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam dzisiejszą 31. nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Będkowie. Dziękuję Państwu.